W programie przedstawiono nagrania z sali sądowej. W świetle prawa każdy jest niewinny, dopóki nie zostanie skazany przez sąd. Program przedstawia drastyczne treści.
Hi, everyone. I'm Dan Abrams, and this is Court Cam.
Nazywam się Dan Abrams. Zapraszam na program. Czy odniesie się pan do zarzutów? Zabiję was. Umrze pani w więzieniu. Najbardziej szokujące przypadki sądowe.
Point blank.
Dokumentację psychiatryczną może sobie wsadzić.
She take them psychiatrist records and shove them straight where the sun don't shine.
Zaczynamy w Tavares na Florydzie. pięćdziesięciosześcioletni William Roberts, który sam nazywa się Dzikim Billem, został oskarżony o zabójstwo pierwszego stopnia. Trzy miesiące wcześniej zgłoszono zaginięcie Robertsa i jego dziewczyny, pięćdziesięciopięcioletniej Elizabeth Hellstrom. Dwa dni później policja zauważyła Robertsa prowadzącego auto Elizabeth. Roberts zaczął uciekać i został zatrzymany po długim pościgu wskutek przebicia opon. W bagażniku znaleziono rozkładające się ciało Elizabeth. Roberts twierdził, że przedawkowała tabletki przeciwpadaczkowe, ale autopsja ujawniła obrażenia odpowiadające uduszeniu i ciężkiemu pobiciu. Roberts został aresztowany i oskarżony o zabójstwo. Dziś staje przed sędzią Markiem Naki. Roberts poprosił o przyspieszony proces. Jego prawniczka Candice Hawthorne ma jednak pewne wątpliwości.
Your Honor, we did ask that the court appoint a psychologist to evaluate my client to determine if he is competent at this time to go forward and actually file the demand for speedy trial.
Poprosiliśmy sąd o skierowanie mojego klienta na badanie w celu ustalenia jego poczytalności w czasie, gdy złożył ten wniosek. Ale Roberts informuje sędziego, że nie ufa swojej obrończyni.
Your Honor, I got nothing to say to her.
Wysoki sądzie, nie mam nic do powiedzenia ani jej, ani psychiatrom.
I got nothing to say to the psychiatrist. I got nothing to say to none of them. Point blank, I got nothing to say to them.
Nie mam im nic do powiedzenia.
I'm telling you that right now.
Mówię to teraz i powiem na procesie.
I'll tell you that at trial. I'll tell you at trial.
Im nie mam nic do powiedzenia.
I got nothing to say to them.
Chce pan zwolnić obrońcę?
Quite frankly, sir, they're in conflict.
Nie mam im nic do powiedzenia.
I got nothing to say to them.
Co konkretnie się panu nie podoba?
Listen, Your Honor, I'm so mad right now.
Jestem wściekły, wysoki sądzie.
It ain't gonna be good.
Badania psychiatryczne może sobie wsadzić.
Point blank, I told her to take the psychiatrist and shove it straight up her.
Bardziej ufam psu, który mnie pogryzł.
I trust her less than I trust a dog that's gonna bite me.
Niech sobie wsadzi te badania.
Okay? Point blank. She taking psychiatrist Records and shove them straight where the sun don't shine. Okay?
Ale Roberts nie przekonał sędziego, że Hawthorne źle go reprezentuje.
Mister Roberts, I do not find that your attorney is ineffective.
Nie dostrzegam niekompetencji obrońcy.
I think she's been your attorney for just
Moim zdaniem dobrze sobie radzi.
How are they gonna
a couple of weeks.
Jak mam mnie bronić, skoro nic jej nie powiem?
represent me when I tell them nothing? You're wasting the state's money sending a psychiatrist over there, because the best thing I can tell them, exactly that, nothing.
Marnujecie pieniądze, wysyłając mnie do psychiatry. Bo to wszystko, co im powiem. Sędzia informuje go, że ma trzy możliwości.
You can hire an attorney, you can stay with uh, the court-appointed attorney, or you can um, represent yourself.
Może pan zatrudnić adwokata, zachować obrońcę z urzędu albo bronić się sam.
We're gonna represent myself because that right there is worthless.
Wolę się bronić sam. Ona jest bezużyteczna jak kurzajka.
Do you understand what an attorney could do for you if you were represented for an attorney?
Rozumie pan, co może zrobić dla pana obrońca?
The attorney
What's that?
Co?
can.
Give me a death sentence?
Załatwić mi karę śmierci?
I can do that my own.
All right, Mister Roberts can be represented himself.
To sam potrafię. Dobrze, pan Roberts będzie bronił się sam. Dwa miesiące później Roberts zrzekł się prawa do szybkiego procesu i zgodził się, by broniła go Hawthorne. Ponad cztery lata później Roberts został uznany za winnego zabójstwa pierwszego stopnia. Obecnie czeka na wyrok. Portland w stanie Oregon. Rozprawę prowadzi sędzia Amy Holmes-Henn. Joseph Thomas walczy ze swoją byłą dziewczyną, Dequis Hemik, o wyłączną opiekę nad dwojgiem ich trzyletnich dzieci, które obecnie mieszkają w rodzinie zastępczej. Para rozstała się cztery lata wcześniej. Thomas twierdzi, że Hemik jest bezdomną narkomanką i nie powinna sprawować nawet częściowej opieki. Urażona Hemik wstaje, by skonfrontować się ze swoim byłym. Kiedy zbliża się do Thomasa, ten próbuje ją odepchnąć. Wtedy Hemik uderza go w twarz. I rozpętuje się piekło. Dwóm prawnikom udaje się rozdzielić walczących. Hemik przechodzi na drugą stronę sali i krzyczy w kierunku swojego byłego. Znowu próbuje dotrzeć do Thomasa, ale znów zostaje powstrzymana przez prawników. Thomas wychodzi do sali przysięgłych.
Chemik opuszcza salę rozpraw. Ale niemal natychmiast wraca i siada na ławce w galerii. Półtorej minuty później na salę sądową wchodzi funkcjonariusz Juan Roldan. Chemik próbuje wyjść bocznymi drzwiami, ale drogę blokują jej prawnicy. A Roldan próbuje ją zatrzymać. Ale udaje mu się złapać ją tylko za jedną rękę. Wywiązuje się szamotanina, a chemik zadaje kolejny cios, tym razem w twarz Roldana. Roldan powala chemik na ziemię. Na salę przychodzi jeszcze kilku funkcjonariuszy i wspólnie obezwładniają chemik. Zostaje skuta i wywieziona na wózku inwalidzkim. Ale to nie koniec. Na korytarzu chemik próbuje odebrać pistolet policjantowi. To jednak jej się nie udaje. Zostaje przewieziona do aresztu. Chemik przyznała się do napaści na policjanta, przemocy domowej czwartego stopnia i utrudniania wykonywania obowiązków. Została skazana na trzysta sześćdziesiąt cztery dni więzienia. Po odbyciu kary chemik naruszyła warunki zwolnienia i obecnie oczekuje na rozprawę. Thomas zyskał prawo do pełnej opieki nad dziećmi.
He says, quote, I understand people lost lives, but you know what?
Mówi, wiem, że ludzie stracili życie, ale to się zdarza. Co więcej trzeba dodawać.
That tells you all you need to know. He says, quote, I understand people lost lives, but you know what?
Mówi, wiem, że ludzie stracili życie, ale to się zdarza. Co więcej trzeba dodawać.
That tells you all you need to know.
Syracuse w stanie Nowy Jork. trzydziestojednoletni Anthony Saccone przyznał się do nieumyślnego spowodowania śmierci i ucieczki z miejsca wypadku. Dziewięć miesięcy wcześniej pod wpływem alkoholu i kokainy przejechał na czerwonym świetle, uderzając w inny pojazd.
Drugim samochodem jechali dziewiętnastoletnia Bailey Rose, osiemnastoletni Michael Walker i dwudziestoletnia Samra Osmanowicz. Wszyscy zginęli w wypadku. Według policji Saccone jechał sto trzydzieści osiem kilometrów na godzinę w strefie prędkości pięćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę. Uciekł pieszo do domu swojej matki i poszedł spać. Wkrótce jednak został aresztowany.
People versus Anthony Saccone.
Pan Anthony Saccone.
Have Mister Saccone out, please.
Możemy zacząć? Na sali rozpraw wypełnionej członkami rodzin ofiar Saccone staje przed sędzią Matthew Doranem. Ale w ostatniej chwili wycofuje przyznanie się do winy.
The court has considered, and the court is again denying the motion to withdraw the plea.
Sąd oddala wniosek w sprawie zmiany odniesienia się do zarzutów. Sędzia przechodzi do fazy wyroku. Najpierw oddaje głos członkom rodziny.
This is something that a parent should never have to go through.
Rodzice nie powinni przez to przechodzić.
How do I explain to you to where you can understand and know that my son, Michael Walker, was my perfect Michael?
Jak mam wyjaśnić temu człowiekowi, że mój syn był wspaniałym człowiekiem? Zrozpaczonej matce Michaela pomaga prokurator Michael Fitzpatrick.
I will never in my life be able to speak to my perfect Michael again, and therefore he should receive a similar fate.
Już nigdy nie będę mogła porozmawiać z moim wspaniałym synem. On zasłużył na taki sam los. Kiedy członkowie rodzin kończą składać oświadczenia, do sądu zwraca się Fitzpatrick.
This defendant, high on cocaine and alcohol, doesn't feel the need to wait for the red light his way.
Oskarżony, będąc pod wpływem kokainy i alkoholu, nie chce czekać na zielone światło.
And in that split, horrible second, the intersection of fate and destiny meet, and he wipes out three lives.
I w tej strasznej sekundzie ich przeznaczenia spotykają się, a on odbiera życie trojgu ludzi.
Bailey,
Bailey.
forever nineteen, never to graduate, walk down an aisle.
Na zawsze dziewiętnaście lat. Nigdy nie ukończy szkoły i nie stanie przed ołtarzem.
Michael, forever eighteen, the absolute pride and joy of his mother.
Michael na zawsze osiemnaście lat, duma i radość swojej matki.
And Samra, forever twenty, never to light up a room again.
I Samra na zawsze dwudziestoletnia. Już nigdy nie rozświetli pokoju. Kończy, przytaczając słowa Saccona z przesłuchania.
He says, quote, I understand people lost their lives, but you know what?
Mówi, wiem, że ludzie stracili życie. Ale to się zdarza.
Happens. That tells you all you need to know about this defendant.
Co więcej trzeba dodawać?
I beg the parole board to listen to my words and keep this man locked up for as long as the law allows.
Błagam Radę do Spraw Zwolnień Warunkowych, by zamknęła tego człowieka na tak długo, jak to możliwe. Sam Saccone nie czuje się odpowiedzialny za swoje czyny.
There's only one man in this room who knows what truly happened.
Tylko jeden człowiek w tej sali wie, co naprawdę się stało.
You, you make a monster out of somebody that who's never been in trouble a day in his life.
Robicie potwora z kogoś, kto nigdy nie miał kłopotów z prawem.
The accident was nothing more than an accident.
To był zwykły wypadek.
I am truly sorry for my involvement.
Przepraszam za swój udział w tamtych wydarzeniach, ale każdy popełnia błędy.
What happened is absolutely terrible. But people make mistakes.
Wreszcie sędzia Doran zwraca się do oskarżonego.
Anyone can make a mistake.
Każdy może popełnić błąd albo dokonać serii złych decyzji.
Anyone can make a series of bad decisions. Anyone can commit crimes.
Każdy może popełnić przestępstwo.
This case illustrates how one bad choice after another, after another, after another can result in just horrific loss.
Ale ta sprawa wykazuje cały łańcuch złych decyzji, które doprowadziły do potwornej tragedii.
The responsibility for what happened lies squarely at the feet of Anthony Saccone and no one else.
Odpowiedzialny za nią jest wyłącznie pan Saccone. Obecnie zdaje się, że tego nie rozumie.
Mister Saccone, it seems to this court that you just don't get it.
Może któregoś dnia to do pana dotrze.
Maybe someday you will. I hope that you do.
Sędzia skazuje Saccona na od dziesięciu do trzydziestu lat więzienia. Adrian w stanie Michigan. Oskarżonym jest tak zwany suwerenny obywatel, Robert Matson. Wcześniej stanął przed sędzią Michaelem Olsaverem po tym, jak policja znalazła w jego samochodzie kokainę i otwarty pojemnik z alkoholem. Matson przyznał się do winy i miał pozostać na wolności do wydania wyroku. Ale nie wszystko poszło zgodnie z planem.
Uh, Mister Matson, you raise your right hand, please?
Proszę unieść prawą rękę.
If I'm not gonna get out today, there's no deal.
Nie, jeżeli dziś nie wyjdę.
We got trial Friday.
Ma być proces, to proszę bardzo.
There's no trial. I wanna make sure that I'm gonna be released, so I'm not gonna take the plea today.
Chcę mieć pewność, że wyjdę na wolność, inaczej nie zawrę ugody. Ostatecznie prawnik Matsona przekonał go, aby skorzystał z oferty, wychodząc na wolność. Trzy miesiące później znów staje przed sądem. Ale zamiast wysłuchać wyroku, Matson chce przedstawić argumenty w swojej sprawie.
So we are on the record in the matter of the people of the state of Michigan versus Robert Joseph Matson.
Stan Michigan kontra Robert Joseph Matson.
Judge, I think the, the court's made a big mistake here.
Sąd popełnia ogromny błąd.
Mister Matson, we have discussed these issues and ultimately you pled guilty of your own choice.
Panie Matson, z własnej woli przyznał się pan do winy, więc wydam dziś wyrok.
And so I'm gonna sentence you on that charge today.
I don't feel that I've had a fair chance.
To nie był uczciwy proces.
I have not relinquished any sovereign immunities that I have with the courts ever since I even started with the courts, because the court's only one I've ever taken an oath to is God Almighty himself, one lawgiver, one creator, one judge.
Nie zrzekłem się suwerennego immunitetu. Bo jedyny sąd, przed którym mogę odpowiadać, to sąd wszechmocnego Boga. Jeden Stwórca i jeden sędzia, Bóg.
That's God Almighty. That's who I recognize.
All right, the recommendation from your probation officer is that you serve, uh, uh, one year of probation.
Kurator proponuje rok w zawieszeniu. Wydaje się, że to rozsądna kara.
I think under normal circumstances, That would be an adequate recommendation with he's gone.
Zniknął. Madson rozłączył się. Jego prawnik i kurator próbowali się z nim skontaktować, ale Madson wybrał się do lekarza.
If we don't have any contact from Mister Madsen by the end of the day to finish the sentencing, I'm gonna issue a bench warrant for his arrest, and, uh, we will finish the sentencing from the Lenawee County Jail.
Jeśli do końca dnia pan Madson się nie odezwie, wydam nakaz aresztowania i wyroku wysłucha w celi. Dwie godziny później Madson łączy się ponownie. Na początek sędzia ma kilka próśb.
Mister Madsen, uh, we are in a court proceeding right now, and so I'm gonna ask you not to, uh, not to eat anything and to remove your hood.
Panie Madson, to rozprawa sądowa, proszę nic nie jeść i zdjąć kaptur.
Sorry.
Przepraszam.
Ultimately, Mister Madsen, I'm, I'm gonna give you a chance at probation, which includes, uh, restrictions on alcoholic beverages and substance, uh, use.
Dam panu szansę i wydam wyrok w zawieszeniu. Warunki obejmują zakaz picia alkoholu oraz przyjmowania nielegalnych substancji.
If you choose not to comply, then I am going to be imposing jail time.
Jeśli naruszy pan warunki, trafi pan do aresztu i nie zawaham się tam pana wysłać.
Uh, and I'm, I'm, I'll just tell you now, it'll be a short leash because it will be the sentence of the court that you serve a period of probation for one year.
Warunki obowiązują przez rok.
Do you understand that, Mister Madsen?
Rozumie pan? Tak.
Yes, I do.
Sędzia odsyła Madsona do kuratora. Sprawa jest zamknięta, dopóki Madson będzie przestrzegał warunków zawieszenia kary. Hrabstwo Miami-Dade na Florydzie. Przewodniczy sędzia Mindy Glazer. sześćdziesięcioczteroletni Chris Joseph Walker został oskarżony o usiłowanie ciężkiego pobicia po tym, jak kawałkiem drewna uderzył kobietę w głowę. Wpłacił już siedem i pół tysiąca dolarów kaucji. Ale zanim wyjdzie na wolność, sędzia Glazer nakłada na niego zakaz zbliżania się do poszkodowanej.
Hi, Mister Walker. I brought you in, I think, for, is it a stay away order?
Dzień dobry. Poprosiłam pana w związku z zakazem zbliżania się. Sędzia rozmawia z prokuratorką.
You have to write one up?
Jest wypisany, czy
You want me to?
No, I wrote it up.
mam wypisać?
Your Honor should have it.
Oh.
Już wypisałam, wysoki sądzie.
Maybe it might be.
Może wypisać nowy?
I can write up a new one.
Doszło do nieporozumienia w sprawie nakazu.
So the victim is,
Pokrzywdzona to.
I don't know the relationship.
Nie znam jej związku z oskarżonym, ale noszą takie samo nazwisko.
I'm assuming it's domestic because they have the same last name.
It's non-domestic, so you gotta write.
To nie jest przemoc domowa, ale oboje mają takie samo nazwisko.
I, no, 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 I'm assuming it is domestic because they have the same last name.
Oskarżony szybko wyjaśnia swoją relację z pokrzywdzoną.
Miss Walker?
Nie jesteśmy spokrewnieni, to miejscowa ćpunka.
Oh, she's a neighborhood crackhead.
No tak, to niespokrewniona ćpunka.
They're not related. They're not.
Nikt nie wie, jak naprawdę się nazywa.
All right, so stay away from
Więc proszę się do niej nie zbliżać. Nie ma sprawy.
Mister Walker just lives go the other way.
So if you see her,
That was it.
No problem. No problem, Your Honor.
Oh, no, do
Następnie sędzia porusza inny temat.
you have any money to pay for a lawyer?
Czy ma pan pieniądze na prawnika?
Who, me?
Ja?
You.
Tak.
I didn't do anything.
Nic nie zrobiłem.
You got arrested for attempted aggravated battery.
Aresztowano pana za usiłowanie pobicia.
I, Mister
Yes, but Your Honor.
Ale wysoki sądzie,
Walker,
She attacked me.
proszę nic nie mówić.
Miss, Mister Walker, do not talk about the facts of your case.
Zaatakowała mnie. Proszę nie odnosić się do sprawy. Obrońca z urzędu wkracza, by Walker sam się nie obciążył.
Mister Walker, do not talk about the facts of your case.
Panie Walker, proszę nic nie mówić.
Just listen for a
She attacked.
Zaatakowała mnie.
moment.
Proszę przestać.
Stop talking. You got arrested for this charge, and I understand you bonded out of jail.
Aresztowano pana pod tym zarzutem. Wychodzi pan za kaucją.
We brought you back here to read the stay away order.
Czy ma pan pieniądze na adwokata?
I'm just trying to find out if you have money to pay for a private lawyer. If not, I'll
Oh, no.
Nie.
appoint the public defender for you.
Mogę przyznać panu obrońcę z urzędu.
No, Your Honor.
Poproszę, wysoki sądzie.
I'm appointing the public defender's office for him.
Gotowe.
That's it.
Dzięki. To wszystko.
That's it?
Wszystko? Walker chce jak najszybciej opuścić areszt.
Yeah. Mister Walker, please keep in touch with the public defender's office.
Proszę porozmawiać z obrońcą i nie poruszać szczegółów przed sądem.
Don't discuss your case in open court, okay?
Gotcha.
Jasne.
Thank you, sir.
Dziękuję. Walker nie przyznał się do winy i czeka na proces. To wszystko na dziś.
That's it for this edition of Court Cam. I'm Dan Abrams.
Dziękuję i do zobaczenia.
Thanks for watching.